Hejka wszystkim, to już chyba 12. odcinek z Momio i w tym filmiku, ogólnie ten filmik się troszeczkę różni od wszystkich, bo w tym filmiku nie będziemy wchodzić na Momio, tylko po prostu zrobimy sobie quiz, jak dobrze ja znam grę Momio. Więc może sobie zrobimy parę quizów, może dwa, może jeden, może trzy, zobaczymy, jak to pójdzie. I tutaj ktoś zrobił quiz 4 lata temu, więc też muszę uważać, bo niektóre po prostu pytania mogą być teraz podchwytliwe, jeżeli to było aż 4 lata temu. No ale dobrze, to lecimy z pierwszym pytaniem. Na początku gry Momio do kolejnego levela brakuje nam 10 punktów, 15 punktów czy 5 punktów. Powiem Wam, że to już było tak dawno, ponad 2,5 roku temu zaczęłam w sumie grać w Momio, chyba z 3 lata? Prawie nie wiem. Ale wydaje mi się, że to będzie 5. A kurde, 10. A, źle. No dobra. Co jeden użytkownik może dać drugiemu? Diamenty Momo, Momo prezenty, Momo specjalne prezenty i zwykłe prezenty. Momo i prezenty. Dobrze. Kolejne pytanie. Ilu mamy moderatorów? Podstawowych niepomocników Jacka. O kurczaki. I tutaj już się zaczyna problem, no bo tak jak mówię, to było 4 lata temu i właśnie nie wiem. Moderatorów. Wydaje mi się, że 3. Dobrze. Dobra. Kolejne pytanko. Ile kosztują animo? Parę tysięcy, milion diamentów, szafiry, setki diamentów. Chwila, bo animo to są zwierzęta, tak? Tak. Na pewno nie milion diamentów. Raczej parę tysięcy diamentów. No tak, zdecydowanie. Chociaż chyba widziałam, chyba papuga jest za szafir, chociaż nie, może mi się coś pomyliło. Dobra. Czy jeśli nie mamy kogoś w znajomych, to możemy zobaczyć, czy jest online? Wydaje mi się, że chyba tak. No, dobrze. Co się stanie, jeśli zbierzemy 3 jajka Birmo? Ja tutaj już bez odpowiedzi mogę powiedzieć, że wtedy po prostu uruchamia nam się gra, jak się kliknie w to takie duże jajko. No i wtedy można wygrać diamenty. Będziemy mogli grać dalej o diamenty z jednej gry, z gierek, tak. Właśnie to pierwsze. No i dobrze, no to akurat było proste. Jak nazywa się największe Momo? Teraz Momo Korona, jak dobrze pamiętam, chyba tak. Ale wtedy misiowe Momo. Tak, dobrze. Od kiedy mamy szafirki?
Oj, tutaj mi się coś włączyło, nieważne. Od kiedy mamy szafirki? O kurde, nie wiem. Gram w tą grę 3 lata, czyli od 2017 roku, w sumie od końcówki, od połowy jakoś, tak? Kurczaki, nie wiem. Wydaje mi się, że od 15. O, od 16, dobra. Ale tutaj nie wiedziałam. Dobra. Kolejne pytanie. Czego nie można robić na Momio? Luków, oglądać filmików przez Momio TV, dodawać filmików do Momio TV. Dodawać filmików do Momio TV. Tak. Jak chcecie wiedzieć, to jak sobie wpiszecie właśnie w Momio TV Volterka.pl, czyli mój kanał, to właśnie wam się wyświetlą tam moje wszystkie filmiki, a jest ich 14, a z Momio jest 12. Znaczy jeszcze jest 11, ale jak dodam ten, to już będzie 12. No i właśnie tam sobie możecie pooglądać, więc serdecznie zapraszam. Czy był konkurs na zostanie pomocnikiem Jacka? No w sumie trudne pytanie jak dla mnie. Mi się wydaje, że nie, ale miał być, to chyba raczej odrzucam, no bo to takie dziwne w sumie. Dziwna odpowiedź. Tak albo nie. Nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że tak. O, dobrze, dobra. Momio ma Instagrama, Facebooka czy restaurację? Restaurację raczej nie. Facebooka, Instagrama. Wydaje mi się, że Instagrama. No tak, w sumie ja też obserwuję Momio na Instagramie. Ale wydawało mi się, że Facebooka też może mieć. No ale dobra. Ile jest poziomów na Momio? 80, 75 czy 100? Teraz jest 100, no ale 4 lata temu było 75 i to jest dobra odpowiedź. Po prostu teraz dodali od kilku miesięcy. Super, wspaniale ci poszło. Nawet jeśli strzelałeś, to jest to i tak znakomitym wynikiem. Widać, że lubisz grać w tę grę. Tak, dokładnie lubię. Więc co, przechodzimy do kolejnego quizu i zaraz się widzimy. Okej, ja już jestem i udało mi się znaleźć kolejny quiz, ale niestety też jest 4 lata temu, jak widać. No ale dobra, postaram się jak najlepiej odpowiadać na te pytania. No i lecimy z koksem. Dobra. Jak się nazywają główni bohaterowie, moderatorzy, czy jak sobie ich nazywacie? Lukas, Emma, John, Lukas, Emily, Jack. To tam są jakieś postacie? Nie, Lukas, Emily i Jack. Tak, to jest dobra odpowiedź, to akurat wiedziałam. Jaką ilość diamentów zawiera dodatkowa skarbonka na zakupy po aktualizacji gry? Co? Nie wiem, o co chodzi trochę. Wydaje mi się, że nie ma żadnej skarbonki. Aha, to nie wiedziałam nawet. Dobra, nieważne.
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. To chodzi w sensie o te diamenty, co my tam mamy w sklepie. To... Nie, to bym powiedziała, że 2000 diamentów. No ale dobra, już nie będę taka. Dajmy, że po prostu to źle zrobiłam. Jaką funkcję pełni Jack na Momio? Żadną. Zwykły gracz. Nie, to jest zła odpowiedź. A ja wiem. Nie. Policjanta. Tak, policjanta, on gra w tym Momio, więc dalej lecimy. Jak się nazywają pomocnicy Jacka? Tylko Foxa i Potos. Jack działa sam. Nie, Jack na pewno nie działa sam, przynajmniej teraz. Mineralow, Verxa, Ziomka, Angel Boy, Lady Alexa i Oliwiosz. Kurczaczki, nie wiem. Powiem wam szczerze, że nie wiem. Wydaje mi się, że albo tylko Foxa i Potos, albo te wszystkie tutaj pozostałe na dole. Ale jednak wybiorę te wszystkie pozostałe. No dobrze. Jaką walutę dodano na Momio po, jak uważa prawie 94% Mowiczów za głupią, aktualizacji? Jaką walutę dodano na Momio po aktualizacji? Jaka aktualizacja? Dodali po prostu niebieskie diamenty, szafiry takie niebieskie. W sumie, nie wiem, jak zaczynałam grać w tą grę, to były i diamenty, i szafiry, więc wydaje mi się, że szafiry. No tak, bo nawet kiedyś, chyba jak się oglądało reklamy, to nie wypadały szafiry, tylko same diamenty i to w dodatku 35, a nie 45. No ale dobra, dalej. Z jakiej firmy pochodzi Momio? Watagame, Momio żadnej. Powiem wam szczerze, że tak się zastanawiam i nie wiem. Wydaje mi się, że Momio. <gasps> Co? To żadnej Watagame to jest poprawne? No to jak? Dobra, nie wiem, nie skomentuję, dobra, tego nie wiem. Jak się nazywają zwierzęta na Momio? Popila, animo, misiaki. Animo, wiadomo. Ostatnie pytanie. Czy Momio jest popularne? Oczywiście to gówno <laughs> w życiu. Nie wiem. I mi się teraz wydaje, że wszystkie odpowiedzi będą poprawne. No nie wiem, tak mi się wydaje, ale powiem, że oczywiście. No, <laughs> dobrze. To nie było ostatnie pytanie. Dobra, nieważne. Jeszcze jedno, XD. <laughs> Jaki jest popularny hashtag Jacka? Ochrona w sieci. On nawet nie wie, co to hashtag. Nie wiem, wiem tylko tyle, że jest policjantem Momio.
No wiem, że jest policjantem Momio, a nie wiem, czy ma jakiś hashtag? Mi się wydaje, że chyba nie, że to jest jakieś podchwytliwe. I dam to. A, jednak to. Kurczę, no nie wiedziałam. Już naprawdę ostatnie. Okej. <laughs> Jaki był, u niektórych dalej jest, popularny na Momio całym hashtag? Czyli na całym Momio jakiś popularny hashtag dalej jest albo był. Momio, Tini, stare Momio wróć. Nie wiem. Kurde. To 4 lata temu było. I ja wtedy jeszcze w Momio nie grałam, tak już mówiłam. Ale wydaje mi się, że... Kurczę. Wydaje mi się, że albo Tini, albo stare Momio wróć. Podobno jakieś skymo było zamiast Momio. Jeszcze to nie moje czasy. Nie moje czasy. Dobra, damy, że Tini. Jednak stare. Nawet, nawet. No powiedzmy, jakby ten quiz był w 2020, no to bym miała tak 8 na 10 przynajmniej, mi się tak wydaje przynajmniej. Tak mam 6 na 10. No nie wiem. Okej, dobra. I już naprawdę ostatni quiz. Tutaj jest chyba około 8 pytań. I to było 3 lata temu, więc praktycznie no, ja wtedy zaczęłam grać, no ale zobaczymy. Czy na Momio są zwierzaki? Tak. I teraz szybko już polecimy. Jaki jest największy poziom na Momio? Jak już jakby mówiłam, znaczy już była taka odpowiedź, 75. poziom. Jak nazywają się zwierzaki na Momio? Też było Animo. Jaki jest największy poziom Animo, którego go kupimy? Aha, nie szczura. 60. Tak, bo szczur, znaczy ten taki myszoskoczek, to on ma maksymalnie 5. level. Kto jest moderatorem na Momio? Emily, Jack i Lucas, czy Emily, Lucas i Tiki? No, Emily, Jack i Lucas. Okej, czy można czatować z kimś, kogo nie ma się w znajomych? Znaczy, no tak, bo na przykład można teraz z Jagodową, ogólnie z tymi osobami z pomarańczową gwiazdką, to można, ale nie wiem, wydaje mi się, że tutaj będzie poprawna odpowiedź nie, no bo jakby i mi chodzi o normalnych graczów, w sensie takich, że oni nie są żadnymi moderatorami ani nic. No ale dobra, dam tak. No nie, no to właśnie tak mówiłam, ale no można zaczatować, tak jakby. Czy można kupić same diamenty bez Momio Plus? Nie, da się tylko z Momio Plus. Tak, da się osobno. Da się osobno. Co można dostać od innego gracza? Też było. Momo i prezenty, tylko Momo. Momo i prezenty. Od którego poziomu odblokujemy Momo jednorogie? I już tutaj bez podpowiedzi znowu mówię, że 53.
8 na 9, czyli wspaniale. Widać, że lubisz grać w Momio. Chyba już grasz w tą grę długo. Brawo. Tak, gram w tą grę właśnie długo, no bo już, jak mówiłam, prawie 3 lata. Dobra, i to już na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, to dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu ziemniak, jeśli dotrwaliście do tego momentu. No i co, ja się z Wami żegnam i do kolejnego filmiku. Papatki!